Rozpoczynamy dziś serię krótkich spotkań poświęconych Pismu Świętemu, czyli tej wyjątkowej księdze, która dla chrześcijan może być miejscem spotkania ze Słowem Bożym. Pismo Święte składa się z dwóch zasadniczych części. Ze Starego Testamentu, czyli księgi, które chrześcijanie otrzymali od wspólnoty żydowskiej. Jest to Pismo Święte samego Jezusa, apostołów pierwszej wspólnoty chrześcijańskiej. I Nowy Testament, czyli zbiór ksiąg, zbiór pism, które przekazują nam świadectwo o Jezusie, Jego działalności, o pierwszej wspólnocie chrześcijańskiej oraz różne pouczenia skierowane do pierwszych wspólnot chrześcijańskich, listy apostołów, przede wszystkim listy świętego Pawła. Ponieważ pierwsi chrześcijanie posługiwali się językiem greckim, więc chrześcijański Stary Testament składa się z tych ksiąg świętych, które były księgą świętą, Pismem Świętym Żydów mówiących w języku greckim. Ten zbiór jest nieco obszerniejszy od Biblii hebrajskiej, ale te księgi także Starego Testamentu, które znajdują się w Biblii hebrajskiej, zazwyczaj są przez nas tłumaczone właśnie z oryginału hebrajskiego czy aramejskiego. W Starym Testamencie są też niektóre księgi, które od początku były napisane po grecku lub których oryginał hebrajski, powiedzmy, zaginął, które znajdowały się właśnie tylko w tym zbiorze ksiąg świętych Żydów mówiących językiem greckim. I niektóre wspólnoty chrześcijańskie od kilkuset lat jakby negują, odrzucają, powiedzmy, te księgi, nie przyjmują je do zbioru ksiąg świętych. Natomiast Kościół katolicki pozostaje cały czas przy tej pierwotnej tradycji, czyli ten zbiór ksiąg Starego Testamentu, który funkcjonuje w Kościele katolickim, jest nieco obszerniejszy niż zbiór ksiąg świętych Starego Testamentu we wspólnotach protestanckich. Nowy Testament jest natomiast taki sam dla wszystkich wspólnot chrześcijańskich. I zresztą jest w tym coś niezwykłego właśnie, że mnogość różnych opowiadań o Jezusie, pouczeń skierowanych do wspólnot chrześcijańskich, jaka istniała w pierwszym wieku, jaka została napisana w pierwszym wieku po Chrystusie, z całej tej mnogości właśnie wszystkie wspólnoty chrześcijańskie, wszystkie kościoły, zarówno w Cesarstwie Rzymskim, jak i poza, w Armenii, w Etiopii i tak dalej, przyjęły właśnie te 27 ksiąg. To jest jeden ten sam zbiór ksiąg Nowego Testamentu.
Właśnie tylko te księgi przez Kościół zostały uznane za księgi, które mogą być dla chrześcijan źródłem duchowego pokarmu na ich drodze właśnie do pełni życia z Chrystusem. Możemy tutaj mówić, czy mówimy tutaj o natchnieniu Ducha Świętego, czyli o takiej szczególnej obecności Boga, która towarzyszyła powstawaniu, redakcji i potem zaakceptowaniu, przyjęciu przez Kościół właśnie tych konkretnych ksiąg jako Pismo Święte, jako ta księga o szczególnym znaczeniu dla życia Kościoła. Ale właśnie musimy zawsze mieć też tę świadomość, że Pismo Święte będzie prawdziwą pomocą w życiu duchowym wtedy, kiedy jest ono czytane w tym samym duchu, w którym zostało napisane. I kiedy jest ono czytane właśnie w jedności z Kościołem, bo Pismo Święte także może stać się tylko martwą literą, jeśli czytane jest w inny sposób. Może nawet stać się literą, która niesie śmierć, która zabija, która wprowadza zamęt, która właśnie nie buduje, ale wprowadza zamęt. Wtedy, kiedy jest ono czytane w innym duchu, kiedy jest czytane przeciwko wierze, przeciwko Kościołowi. Pismo Święte pozwala nam poznawać myśl Bożą, ale przekazuje nam tę myśl przez świadectwo różnych ludzkich autorów. Ten wymiar ludzki Pisma Świętego jest także ważny, trzeba brać go pod uwagę. Pismo Święte nie spadło z nieba, ale właśnie zawiera teksty, w których różni ludzie dzielą się swoim doświadczeniem wiary, dzielą się tym doświadczeniem, które jest związane właśnie z ich osobistym spotkaniem z Bogiem. I jako właśnie chrześcijanie wierzymy, że pełnią Bożego objawienia jest Jezus Chrystus. W Nim właśnie Słowo stało się ciałem, jak to pisze święty Jan w swojej Ewangelii. W nim, święty Paweł pisze w liście do Kolosan, cała pełnia bóstwa, cała pełnia boskości objawiła się na sposób cielesny, na sposób ludzki. I właśnie ten ludzki, ten cielesny wymiar sprawia, że także Jezus Chrystus jest w jakimś sensie ograniczony w swoim ziemskim życiu. Chociaż objawia nieskończoność, to jednak jest także on ograniczony w czasie, ograniczony w przestrzeni, przekazuje nam pełnię prawdy o Bogu, ale w sposób uwarunkowany konkretną kulturą, konkretnym językiem, środowiskiem, w którym żył. I tym bardziej właśnie jest to prawdą w odniesieniu do Pisma Świętego. Możemy powiedzieć, że Pismo Święte jest Słowem Bożym, ale Słowo Boże, które jest obecne w Piśmie Świętym, jest wyrażone przez ludzi żyjących w konkretnym czasie, w konkretnym miejscu. Ludzi, którzy są też nie tylko ograniczeni w swoim rozumieniu świata, w rozumieniu także Boga, ale także naznaczeni są różnymi ludzkimi słabościami. I to też trzeba oczywiście brać pod uwagę. Kiedy czytamy Pismo Święte w duchu chrześcijańskim, właśnie musimy uwzględniać te wszystkie ograniczenia i musimy czytać to Pismo Święte, zwracając uwagę na jedność całego Pisma Świętego. To jest jedno z takich podstawowych kryteriów, że z Pisma Świętego nie możemy czerpać jakichś tekstów, znaczy wyrywać jednego tylko tekstu, jakby absolutyzować to wszystko, co ten tekst mówi, czyli zwracamy uwagę na jedność Pisma Świętego, zwracamy uwagę na żywą tradycję Kościoła, który właśnie to Pismo przyjął jako Pismo Święte, i zwracamy uwagę na spójność poszczególnych prawd w całości Bożego Objawienia. I tak też będziemy starać się robić właśnie w czasie tych naszych spotkań z Pismem Świętym, na które serdecznie zapraszam.